Ten odcinek zawiera autopromocję. Powiem Wam, że zostałem niedawno namówiony, by znowu spróbować mieć wizytówki. Bardzo mnie cieszyło wiele lat móc, móc nie musieć mieć wizytówek i korzystać z takiego komfortu działania trochę obok e, takiego powiedzmy klasycznego networkingu. Tym niemniej z różnych fajnych powodów e, gdzieś te wizytówki znowu e, powstała taka potrzeba, iż. No, że powinienem je gdzieś tam mieć na sobie, na różnych wydarzeniach, na różnych konferencjach, w trakcie różnych szkoleń i proces wymyślania tych wizytówek, bo oczywiście jako domorosły artysta stwierdziłem, że sam je sobie zaprojektuję, bo czemu nie, bo ja uwielbiam takie rzeczy. I powiem wam, że w toku wyżywania się w Photoshopie dzisiaj, trochę wcześniej, a jak robiłem te wizytówki, nakłonił mnie właśnie do nagrania tego odcinka o autentyczności. A, siema, ja nazywam się Andrzej, Kubek jest naturalnie z nami, bo bez kawy ten podcast się nie odbywa. I życie się też nie odbywa bez takiego naprawdę bezwstydnego bycia sobą, o czym już od dłuższego czasu tu i tam i ówdzie jakiś odcinek nagram, lub coś wrzucę na Insta lub coś powiem w newsletterach. O i korzystając z okazji, słuchajcie, już 3 marca będę miał. Ogłoszenie, ważne ogłoszenie, więc jeśli macie ochotę być na bieżąco z nim, Newsletter.andrzejtucholski.pl, tam się można zapisać na newsletter. A na feju jest taka grupa jak sekretna kawiarnia. Tam siedzą słuchaczki, słuchacz tego podcastu. Zapraszam. Zapraszam i trzeciego, coś ciekawego będę dla Was miał. Wracając do wizytówek. Hmm. Często mi się zdarza, wow, jak byłem o wiele młodszy, że pracował, jakby natrafiałem na oferty, możliwości zawodowe, jakieś szanse zawodowe, nie do końca takie, jak ja bym chciał, lub z nie do końca takimi ludźmi, jak ja bym chciał. I pamiętam, że były takie momenty, jak byłem zły, no właśnie, nie wiem nawet do końca na co na świat znak zapytania że tak to wygląda. Dlaczego w moim życiu pojawiają się takie możliwości? No i gdzieś tam Ostatecznie jestem skłoniony sytuacją lub brakiem alternatyw, żeby wybierać takie rzeczy, które są nie do końca moje, nie do końca po mojemu, nie do końca tak jak ja bym chciał i je widział. I do dziś w kółko spotykam takie przypadki, takie sytuacje ludzi, którzy są gdzieś uwikłani w różnego rodzaju rynki, w różnego rodzaju projekty, niezgodne do końca z tym, jakby widzieli świat, jakby widzieli siebie, jako chcieliby mieć pracę, i również są jacyś tacy mm, trochę przymuleni, trochę sfrustrowani, trochę zdenerwowani, dlaczego ten świat taki jest. I powiem Wam, że ja już jakiś czas temu się zorientowałem. Że część z was, drogie słuchaczki i słuchacze, pewnie to wie, jeśli w waszym życiu pojawia się bardzo dużo szans i możliwości, które nie do końca są wam po drodze, nie są do końca od ludzi, z którymi chcecie coś robić, nie są do końca w wartościach, które wy wyznajecie, no to znaczy, że wy nadajecie nie ten sygnał w świat. Jeśli ktoś na przykład, nie wiem, udaje, że uwielbia rynki finansowe i jakby udaje, że się tym pasjonuje i spędza dużo czasu w otoczeniu ludzi, którzy te, no, którym faktycznie się tym pasjonują, no to będzie dostawał oferty związane z rynkami finansowymi. Nawet jeśli tego nie lubi. Jeśli ktoś średnio, szczerze mówiąc, no w dupie ma, nie wiem, współczesną kulturę, bo kultura się skończyła na, nie wiem, na kompozycjach lista, potem badziew. No, jeśli mamy kogoś takiego i ten ktoś sztucznie próbuje być na czasie z masą rzeczy i publicznie o tym mówi, no to ludzie lubiący tę współczesną masę rzeczy będą widzieli i w jakiś sposób zahaczali się niczym rzep o z, z tym, co on wypuszcza w świat i taka osoba będzie w efekcie miała dosyć dużo tej współczesnej kultury w swoim życiu. I to wymaga trochę odwagi, to wymaga dużo odwagi, żeby być takim mocnym sobą, bo bo się odstaje. I nie chodzi o to, że nie wiem, ja jestem jakiś unikalny, bo odstaje, tylko no, nie bez powodu średnie są średnie. W sensie nikt nie realizuje jakiegoś takiego totalnego wyobrażenia, nikt nie jest naturalnie takim totalnym, kompletnym yy, uśrednieniem tego, jak wygląda jakaś tam, nie wiem, pożądana cecha rynkowa, albo sposób bycia, albo jakikolwiek charakter. A my jedynie możemy siebie jakoś, nie wiem, zmusić, albo właśnie próbować odzwierciedlać jakieś cechy rynkowe, albo sposoby bycia, albo charakter, no ale każdy z nas ostatecznie od tego odbiega. Średnia nie polega na tym, że wszystkie cyfry to jest 5, 5, 5, 5, 5. 5 tylko wiecie, no to, to jakby średnia wynosi 5, a kolejne, kolejne liczby mogły być zupełnie, zupełnie różne. Myślę sobie, że warto zwrócić na to uwagę. Że jeśli się sobie zaufa, ja wiem, że to będzie trudne. Ja wiem, że teraz, jakby mówię rzecz, która fajnie brzmi, ale to wymaga oczywiście przygotowań. Ale jeśli się sobie zaufa, jeśli się postawi na to, żeby wypuszczać na zewnątrz komunikat, który jest zbieżny z tym, jak my faktycznie jesteśmy, jeśli my nie lubimy kultury popularnej, no to oczywiście ja bardzo odradzam być takim absolutnie kurwa nieznośnym człowiekiem, który spędza całe życie, Komentując na przykład recenzję nowych filmów, mówiąc: O, myślałem, że jestem jedyny, który tego nie lubi, albo coś w tym stylu. strasznie nie lubię. Ludzi, którzy fiszują, um, fiszują na, po atencji w internecie w ten sposób, jest to, jest to płytkie i szalenie niedojrzałe. I prostu, jak widzę taki komentarz, to się od razu psuje humor. <grych> bo, bo jeśli coś na przykład nie jest Twoje, to możesz się tym nie, nie przejmować. W sensie jak ja na przykład nie wiem, ja lub nie wiem, moi znajomi widzą status na feju. Który dotyczy czegoś, co mają w dupie, to tak zawsze istnieje opcja nieskomentowania go, bo może dla kogoś to jest um, ważne. Tym niemniej, jeśli jesteśmy ludźmi, którzy na przykład nie lubią kultury popularnej, nie mówmy o niej. Nie dawajmy, jakby nie próbujmy stworzyć narracji, że ją lubimy. Jeśli mamy w dupie rynki finansowe, nie mówmy o nich, nie budujmy narracji, że są dla nas ważne. I być może będzie trudniej pod jakimiś tam względami. To nie jest tak, że człowiek bez powodu. Próbuje się dopasować do jakichś grup społecznych. To nie jest tak, że człowiek bez powodu próbuje polubić coś, albo przynajmniej wyglądać na oblatanego w czymś. Tym niemniej. Im bardziej my o tym mówimy, tym bardziej jakby naturalnie będziemy interesowali oraz przyciągali ludzi lub możliwości związane z tym czymś. Jeśli my mówimy na temat rzeczy, które nie są do końca nasze, nasze życie będzie pełne rzeczy, które nie są do końca nasze. A jak my się odważymy i spróbujemy autentycznie mówić o tym, co jest nasze, sposobem bycia, zainteresowaniami, rozmowami, wyrażanymi chęciami, naszą uwagą temu, co poświęcamy czas, Możliwe, że będziemy trochę odstawać. No i tu trzeba mieć w sobie tę odwagę, żeby spróbować odstawać, ale jest jeden bardzo duży plus robienia rzeczy po swojemu. Szanse, które nas będą spotykać, i ludzie, z którymi będziemy w kontakcie, będą bardziej nasi. Ja się zorientowałem jakiś czas temu, że dużo w moim życiu jest prób, szans, możliwości, ludzi także, z którymi ja. No nie klimacę, to nie jest, nie jest moja rzeczywistość, to nie jest do końca to, w czym ja chcę się um, odnajdywać, dlatego że ja sobie trochę nie ufam, że ja mam o sobie jakąś krytyczną opinię i ja w efekcie wyrażałem na zewnątrz zainteresowania, uwagi i tematy rozmów, które czułem, że powinienem, a nie te, które naprawdę mi na nich zależało. I to był jakiś tam błąd młodości, z którego dzięki Bogu wyszedłem. I powiem wam, że ja na przykład obracam się zawodowo, bo jedną z rzeczy, które robię zawodowo, jest na przykład szkolenie, jest prowadzenie warsztatów, występowanie. Ja się obracam w takich środowiskach, gdzie bardzo często krawat jest ważny. A ja z uporem maniaka chodzę w wysokich, skórzanych butach, w jeansach i w takiej, wiecie, koszuli drwala z podwiniętymi rękawami. Dużo ludzi ma maile w stylu biznes, małpa, coś tam, albo sekretariat, albo recepcja, małpa, coś tam. Ja mam maila, cześć, małpa .pl". To jest sam, co możecie na mojej stronie go znaleźć. To jest jakby mój mail kontaktowy. I po raz kolejny poczułem to takie ciśnienie, takie lekkie napięcie, właśnie dzisiaj robiąc tę wizytówkę. Bo słuchajcie, no mówię, lata temu już odkryłem, dlaczego sam siebie unieszczęśliwiałem, gdy byłem młodszy. I wiecie, jaki był dzisiaj mój pierwszy odruch, jak zacząłem projektować wizytówkę? Zgooglować, jakie są najpopularniejsze i spróbować zrobić taką perfekcyjnie zbenchmarkowaną wizytówkę biznesowego speakera, psychologa biznesu, um, osoby, osoby odpowiedzialnej właśnie za wysokosprawczość, grubszy papier, spójna, ograniczona paleta kolorów, jakiś taki, wiecie. Szlachetny font. <noise> tak, zacząłem się w to bawić, bo oczywiście pogooglowałem, ja szybko robię takie rzeczy, bardzo lubię robić research artystyczny. Znalazłem sobie jakieś tam 40 punktów odniesienia, które mi się, mi się spodobały, te wizytówki. Odpaliłem, odpaliłem Photoshopa, bo w nim umiem pracować, no i zacząłem sobie dłubać, wymyśleć, projektować te wizytówki i tak do mnie dotarło, Jezu, to nie jestem ja. Po chwili do mnie w ogóle dotarło, że jakby zaczynam robić wizytówkę dokładnie, jakby w klimacie tej wizytówki z American Psycho, to nie jest do końca coś, co, co chcę, żeby było. Nie chcę mieć skojarzenia, że coś, co widziałem w tym filmie, jest elementem mojego życia. I, I scraped it. Jakby wziąłem cały ten projekt i go wywaliłem, skasowałem te wszystkie rewki, pochodziłem trochę po mieszkaniu, zrobiłem sobie nową kawę i zrobiłem sobie bardzo kolorową wizytówkę. Która wiem, że część ludzi ją dostanie w dłoni i pomyśli sobie, ja pierdolę. <noise> jakiś, jakiś dziwny. A część ludzi ją weźmie i powiedz, jakby poczuje, że o, on nie jest nadęty. Ja jestem gotów na to, żeby ktoś patrząc na moją wizytówkę doszedł do wniosku, kurwa, on jest jakiś. Nie ten tego. Sowy się zalęgły na strychu u tego jegomościa i ewidentnie tam już, wiecie, no wpuszczenie, wpuszczenie jakichś ludzi odpowiedzialnych za łapanie, za łapanie szkodników, no to to jest, to jest plan minimum. Może to trzeba spalić wszystko. Ja akceptuję, że mogą być takie reakcje, bo tylko jeśli ktoś również może mnie nie polubić. To tylko dzięki temu również ktoś, z kim ja jestem na wspólnej energii, na wspólnych vibach, może dostrzec, że my jesteśmy z jednego sosu. To jest bardzo, bardzo ważne. Jeśli macie coś, co jest dla Was ważne i wiecie to na swój temat, znacie to. Jeśli wiecie, co lubicie w innych ludziach, pamiętajcie, że żeby móc się rozpoznać, odnaleźć w tym wielkim, chłodnym świecie z innymi ludźmi, którzy mają podobny klimat jak wy, trzeba wypuszczać odpowiednie sygnałki. Być typem osoby, z którym chce się pracować. I ja na przykład jestem bardzo skuteczny, bardzo profesjonalny, cholernie nieformalny, bardzo lubię luz i traktowanie człowieka jak człowieka, a nie jak zastranego algorytmu. I jeśli są firmy, które w oparciu o to nie chcą takiego psychologa biznesu... I get it. Mają święte prawo zatrudnić kogo innego. Ja bym pewnie z nimi się nie dogadywał, bo bym dostawał potem dzień w dzień udaru w trakcie rozmów i przygotowywania materiału, bo na każdym polu bym się z nimi rozjeżdżał. Jeśli jesteście jacyś tacy, jak chcecie być i wam się coś, co wypuszczacie w świat, po prostu podoba, jest wasze. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby pamiętać, że to kogoś zantagonizuje. Ja nieraz usłyszałem, że mój mail jest jakiś dziecinny. Ja usłyszałem trzy razy, że jestem ubrany nieodpowiednio. Ja jestem pewien, że coś usłyszę temat tej wizytówki. Nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Ja też kilkukrotnie usłyszałem, że mój mail jest hmm, lol, fajny. Usłyszałem też kilkukrotnie, że Jezu, jak dobrze, że ktoś się tak, tak po prostu ubrał jak do ludzi. Mam ochotę pracować z ludźmi, którzy się też już ubierają pod ludzi i lubią trochę niepoważne maile. Mam ochotę pracować z ludźmi, których wizytówki są trochę queerki. Lubię dziwnych ludzi. Sam należę do tego grona. I myślę sobie, że to jest coś, o czym warto pamiętać. Im bardziej będziemy próbowali być tacy, jak powinniśmy być, bo nie wiem, tak nam Pinterest podpowiada, że musimy wyglądać i mieć wizytówkę i taki, a nie inny plecak i się tak zachowywać. Okej, okay, no jeśli nam się to strasznie podoba, no, no to dobrze, no to tak róbmy i wtedy również się odnajdziemy z innymi ludźmi, którzy to cenią i doceniają. Ale jeśli my odczuwamy jakiekolwiek tarcie względem tego, jak wygląda moda albo aktualny trend, naprawdę, naprawdę dobrze się wychodzi na tym, gdy się to oleje w cholerę, bo zawsze będą ludzie szukający i chcący kogoś zgodnego z nimi, którzy aktualnie nie są w trendzie. Ja jestem w niektórych trendach współczesności, a w niektórych w ogóle nie. I jeśli jestem akurat w trendzie, fajnie. Dodaje mi to nieco pewności siebie. No, tak jest łatwiej, nie da się ukryć, tak jest spokojniej. Ale jeśli nie jestem akurat w trendzie, bardzo mnie jara, że już gdzieś staram się nie powielać tego błędu, który powielałem kiedyś, i po prostu mówię sobie, a w dubsku. <laughs> ja będę robił po mojemu i zobaczymy, co się w związku z tym faktem wydarzy. Pamiętajcie, żeby koniecznie, jeśli odczuwacie jakieś takie ciśnienie, napięcia, że, że macie ochotę ubrać się barwniej albo, albo nie wiem. Powiedzieć nieładne słowo. Spróbujcie je powiedzieć. Oczywiście w sposób, który nie krzywdzi, nie narzuca, w sposób lekko stonowany. Ale spróbujcie na te 10-15% wyrazić siebie. Efekty mogą być duże. Jest zresztą, słuchajcie, moje drogie, moi drodzy, tylko jedna metoda, żeby się przekonać.